Dzień dobry, Jacek Zdybski, dermatologia, Ostrowiec Świętokrzyski, Lublin, Kielce. Typy trądzika. W zależności od ciężkości trądzika rozróżniamy trądzik łagodny, średni i ciężki. Trądzik łagodny to taki, w którym suma zmian trądzikowych na twarzy będzie poniżej trzydziestu. Trądzik średni to taki, w którym zmian będzie między trzydzieści a sto dwadzieścia pięć. W trądziku ciężkim będzie ponad sto dwadzieścia pięć zmian. W zależności od dominujących zmian rozróżniamy trądzik, gdzie dominują zaskórniki, czyli zaskórnikowy, trądzik, gdzie dominują zmiany zapalne, czyli krostkowy i trądzik torbielowaty, guzkowy z ryzykiem bliznowacenia, to taki, którym będą widoczne torbiele i guzy. Wszystkich pacjentów z trądzikiem zapraszamy na konsultacje do naszych dermatologów, kosmetologów we wszystkich trzech lokalizacjach w Ostrowcu Świętokrzyskich, Kielcach i Lublinie.